Samare, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Dzisiaj porozmawiam sobie o bardzo takiej no rzeczy ciekawej Ojca Pio, bo on zapominał się, za kogo miał modlić. W pewnym momencie pisze to o tym do swojego prowincjonała, zapomina się o czymś modlić i nagle przychodzi też mu na modlitwie taka myśl, czy taka rzecz, nie jak to nazwać, zaraz sobie to przeczytamy, że modli się za kogoś, kogo nigdy nie znał, nigdy go nie widział, nigdy go nie spotkał, nikt mu o nim nie mówił. Taki, taka rzecz, taka ciekawa, taka rzecz profetyczna Ojca Pio. Poznajemy tego wielkiego, no, proroka, że tak powiem, wielkiego, no, świętego na nasze czasy. Witam Cię na tym kanale, Stanisław z tej strony, Salve Maria, witam wszystkich podopiecznych Ojca Pio. Dziękuję Wam za to, że tutaj możemy kontynuować tą misję kanału. Jeżeli chcesz zostać podopiecznym Ojca Pio, stać się częścią tego apostolatu, link jest w opisie, dla nich też wysyłamy ciekawy modlitewnik z modlitwami Ojca Pio i inne rzeczy. Słyszałem, teraz i maseczki dostaliście i inne rzeczy. E, teraz widziałem, już figurki doszły w końcu, e, bardzo ładne z Ojcem Pio, więc też dla tych, co tam bardziej wspierają nas, będziemy niedługo wysyłali je. Myślę, że już tydzień to zajmie. Piękna sprawa. No i patrzcie, coś się Pio tutaj pisze. Mój najkochańszy Ojcze, łaska Ducha Świętego niech Ci pomaga w uświęcaniu się. Ciekawe, jak on pragnie też takiego uświęcenia dla przełożonego. Nie jest naburmuszony, nie jest tam tego. Bo, bo. Z sercem pełnym wdzięczności bardziej niż synowskim uczuciem przesyłam Ci moje najszczersze życzenia na nadchodzące święta Bożego Narodzenia Nowego Roku. Modląc się do Bożego Dzieciątka Twoje duchowe i doczesne szczęście. Nie wątp, Ojcze, że Twój Syn w swojej miło- małości umie wypełniać swój obowiązek wobec naszego wspólnego Ojca. Mocno ufając, że zobaczę swoje pragnienie wypełnione. Oby dzieciątko, które ma się narodzić, przyjęło moje słabe i nieudolne modlitwy, które wzniosę do niego z większą, ale świętą natarczywością w tych dniach za zakon, za przełożonych, za prowincję i za cały Kościół. Patrzcie, to jest niezwykłe. On mówi, moje, nie, moje słabe, nieudolne modlitwy. Pokora po prostu. Pokora Ojca Pio. On nie mówi, że oho, ho, ja się modlę, nic się nie dzieje, bo ja jestem wspaniały. Przecież moje modlitwy są wspaniałe. Jak to jest? Właśnie nie, nie. Bardzo ciekawe. Posłuchaj o ciekawym zjawisku. Ciekawe zjawisko, które dokonuje się we mnie od kilku dni, a które bardzo mnie martwi. Podczas modlitwy spotyka mnie to, że zapominam modlić się za tych, którzy prosili mnie o modlitwy, ale zapominam o tych, za których zamierzałem się modlić. Zanim zacznę modlitwę, czynię wysiłek, aby polecić tę i tamtą osobę. Lecz o Boże, skoro tylko wejdę w modlitwę, mój umysł staje się całkowicie pusty i nie pozostaje żaden ślad tego, co miałem bardzo mocno w sercu.
Taka no rzecz, taka, nie wiem, czy to jakie działanie Boże, on trzeba też pokój przy tym widać, ojciec Pio nie był z tym zdenerwowany. Nagle po prostu pojawia się taka rzecz, że czuje pusty umysł, jakby tylko chciał do Boga się wtedy modlić. Jakby taka zapomina, za kogo miał się modlić po prostu. <laughs> W innych przypadkach natomiast czuje się pobudzony, trwając na modlitwie, aby modlić się za kogoś innego, za kogo nigdy nie zamierzałem się modlić. A co jest jeszcze cudowniejsze, w innych przypadkach za kogoś, kogo nigdy nie znałem, ani nie widziałem, ani nie słyszałem, ani kto nigdy nie polecał się nawet za pośrednictwem innych. Czy to jest coś takiego, no, coś, taki ogromny dar po prostu. Wyobraź sobie, mógł ojciec Pio, więc jeżeli on miał ten dar, się później utrzymywał u niego, to naprawdę mógł się modlić za osoby, których nigdy nie znał. Które, nie wiem, kogoś tam, nie wiem, w Afryce, kogoś tam, nie wiem, gdzieś w Polsce, gdzieś we Francji, gdzieś tego, w Anglii, nie wiem, w Stanach, w Kanadzie, w Brazylii po prostu. Coś takiego. Pan Bóg daje takiego, wyobraź sobie, jak to jest ogromna, no taka łaska. Możliwe, że za ciebie nawet się mógł ojciec Pio modlić, bo jeszcze, że się nie narodziłeś, a już się za ciebie <laughs> modlił. Takie rzeczy mogły być. A co jest też ważne, no, doktryna Kościoła mówi wyraźnie, my wszystkie modlitwy, jakie otrzymujemy i łaski otrzymujemy w Kościele. To jest bardzo ważne, więc właśnie przez Kościół, przez trwanie w Kościele otrzymujemy te łaski. Bycie w tym mistycznym ciele Chrystusa. To jest niezwykłe właśnie, bo wtedy te modlitwy, nie wiem, zakonników kontemplacyjnych, czy ludzi, którzy są odcięci od świata, czy na innym kontynencie, one mogą wyjednać nam łaski do czegoś, albo też nasze czyny mogą nam coś wyjednać u kogoś innego, nie wiem. Możemy się modlić za misjonarza, albo za y, kogoś, żeby wytrwał w cnocie, żeby wytrwał w dobrym. Tak może być po prostu. Więc to jest niezwykłe, jak warto się modlić za innych po prostu. Bo to wtedy i nas tak jakby umacnia. Prędzej czy później Pan wysłuchuje zawsze tych modlitw. Oby spodobało się Panu, aby dał Ci poznać prawdziwe znaczenie tego tak niezwykłego i tak nowego zjawiska. A jeśli Bóg zechce, byś mi je wyjawił, błagam Cię, nie pozbawiaj mnie tego. Proszę, przyjmij także życzenia od moich i od wszystkich znajomych. Polecam się Twoim modlitwom. Twój biedny brat Pio. Ja polecam się Twoich modlitwom, no. Piękna sprawa z ojcem Pio. Pomódlmy się za siebie. Teraz to jest zdrowaś Mario, odmówmy. Ty za mnie, ja za ciebie, wszyscy za wszystkich. Stawiajcie w komentarzach prośby, jakie macie. One będą włączone w intencję najbliższej mszy świętej. O łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. No i co? Widzimy się jutro. Oby się udało. Pomódlcie się za ten kanał, za mnie proszę o modlitwę, za tego nędznego grzesznika. Sama Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E